Cześć, tu Piotrek H D T V Polska. Zgodnie z zapowiedzią jestem na hali Panasonica podczas konwencji dwa tysiące siedemnaście. No i dotarłem do bardzo ciekawego ekranu. Może pamiętacie, na I F ie już coś takiego było, prezentowałem Wam taką przesuwną szafę, gdzie właśnie był przezroczysty telewizor. No i dzisiaj widzimy go w nieco innej formie. Jak widzicie, rzeczywiście jest przezroczysty, więc będzie można go wykorzystywać w wielu różnych ciekawych miejscach. Tam na przykład była to szafa w kuchni, ale nie tylko. Jest to telewizor O L E D, e, z rozdzielczością na ten moment Full H D, ale i tak, słuchajcie, robi ogromne wrażenie. Za mną stoi pan, który zaraz pokaże Wam, jak to wygląda. No i odpalimy go, więc mogę poprosić teraz, żebyśmy go włączyli. No i zobaczcie, co się będzie działo. Cały czas przypominam, że on jest przezroczysty, tak, tam moją rękę widać, ale też nie jest tak, że widzimy bardzo tył, bo można go tutaj, te podświetlenie można ustawiać na różne sposoby. No i w tej chwili, słuchajcie, e, działa, jak widzicie, a ekran jest też naprawdę, no ma kilka milimetrów, e, grubości, więc chociażby jakbyśmy chcieli na przykład właśnie w kuchni go wykorzystać, żebyśmy jakieś elementy designu, e, do jakiejś szafki, do szafy, czyli po prostu przezroczysty telewizor, no to rzeczywiście coś takiego możemy zrobić i naprawdę wygląda on niesamowicie. No i teraz możemy go wyłączyć. No i jak widzicie, na przykład może być to w tym momencie jakaś szyba, element szafki na przykład wyposażenia w pokoju czy w kuchni. Bardzo interesujący produkt. Liczę, że takie coś w najbliższym czasie, w najbliższych latach pojawi się i to na pewno będzie duży, e, przełom. Lecę dalej w takim razie, do zobaczenia, cześć.